Witajcie. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na kolejną już edycję naszego popularnego szkolenia Zarządzanie klientem strategicznym poziom pierwszy. Na poziomie pierwszym jest 5 tematów. Pierwszy temat to podział portfela klientów. Tutaj dzięki charakterystyce grup klientów będziecie mogli sprawdzić i zbadać, których klientów powinniście zaliczać do grupy klientów strategicznych i czy ta ilość, którą dzisiaj macie, jest odpowiednia. Kolejny temat to The KAM Process, czyli procesowe podejście do zarządzania klientem strategicznym, czyli taki sposób dopasowywania usług, taki sposób dopasowywania produktów, aby tą ilość klientów strategicznych dynamicznie powiększać. Kolejny temat to style budowania współpracy. I tutaj będziecie mogli się poprzyglądać sobie, czy sposób, w jaki współpracujecie z klientami, sprzyja temu, abyście mogli w partnerski sposób poszerzać ilość klientów strategicznych. Temat czwarty to badanie oczekiwań za pomocą analizy Kano. To bardzo profesjonalne podejście do tego, jakie faktyczne są oczekiwania naszych klientów, czego oni oczekują od naszych produktów i usług. I ostatni temat to 4 rodzaje postaw w budowaniu relacji z klientem. To jednocześnie wisienka na torcie i zakończenie naszego szkolenia, ale też wstęp do szkolenia na poziomie drugim. Bardzo Was zapraszam, szkolenie jest niezwykle dynamiczne, bardzo dużo narzędzi, bardzo dużo się dzieje, będziecie zaskoczeni efektywnością. Zapraszam serdecznie.